Cóż, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Przepraszam w ogóle za przesunięcie tej prezentacji z godziny 10:40. Wszystkich z Was, którzy przybyli tutaj, serdecznie przepraszam. Niestety komunikacja na Śląsku jest troszeczkę bardziej skomplikowana, niż mi się wydawało. O czym będę mówił? O Bitcoinie. Kto z Was w ogóle słyszał o Bitcoinie? Kto z Was wie, jak Bitcoin działa? Kto z Was posiadał lub posiada Bitcoiny? Zachęcam wszystkich do spróbowania. Naprawdę jest to bardzo łatwe, bardzo łatwo się w to wdrożyć i bardzo łatwo się dowiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi i przekonać się na własnej skórze. A tak naprawdę projekt Bitcoin jest prawdopodobnie największym pod względem kapitalizacji projektem open source w tej chwili. Od 4 lat, kiedy powstał, projekt Bitcoin osiągnął wartość rynkową wszystkich wygenerowanych bitcoinów przekraczającą 10 miliardów dolarów. Jak do tego doszło? Czym jest Bitcoin? Skąd to się dzieje? Prezentację podzieliłem na trzy kwestie. Pierwszą kwestią jest teoria, czyli skąd, jak i dlaczego. Praktyka, czyli co to dla Was znaczy, jak się zagłębić w Bitcoin, czego się od Bitcoina można dowiedzieć i przyszłość, czyli co można z Bitcoinem zrobić i na czym Wy możecie w tym momencie skorzystać. Bitcoin to jest zdecentralizowana waluta kryptograficzna. Co to oznacza? Po pierwsze, oznacza to, że każda transakcja jest realizowana bez użycia banku centralnego. To znaczy emisja waluty jest użyta bez użycia banku centralnego, przekazanie waluty jest bez użycia banku centralnego. Wszystkie operacje są realizowane peer-to-peer bez użycia centralnej instytucji. Jak przekazać wartość, jak udowodnić, że coś jest moje? Podpis elektroniczny jest znany od 25 lat. Nikomu chyba nie musimy powtarzać w tym momencie, każdy korzystał z SSL-a, wiadomo, to jest ta strona, wiadomo, to jest ten użytkownik. Największy problem, który rozwiązał w 2009 roku tajemniczy Satoshi Nakamoto, to jest problem łańcucha ksiąg. Co to oznacza? Jeżeli ja daję Asi Bitcoin, nie ma żadnego centralnego odnośnika, co się z tym stało, nie ma żadnej centralnej agencji, która potwierdza, że to ja zrobiłem w tym momencie, mogę dać Ewie ten sam Bitcoin następnego dnia. Żeby do tego nie dopuścić, musiał powstać zdecentralizowany system weryfikacji wszystkich transakcji i to jest łańcuch ksiąg. Tu jest ilustracja z papera, który jest otwartym paperem pseudonaukowym, otwartym white paperem opisującym, czym są bitcoiny. Każda księga zawiera kilka rzeczy. Zawiera listę wszystkich transakcji w postaci drzewa z przyczyn algorytmicznych.
Identyfikator poprzedniej księgi oraz znacznik czasu, w której ta księga powstała. Dzięki temu, że identyfikator poprzedniej księgi musi spełniać pewne specyficzne wymogi kryptograficzne, a dokładniej częściowe odwrócenie funkcji skrótu, jest to problem wygenerowania kolejnego bloku jest problemem trudnym. W praktyce to oznacza, że sfałszowanie każdej następnej wygenerowanie następnej księgi utrudnia eksponencjalnie sfałszowanie poprzedniej. Tyle w kwestii skrótu, po szczegóły zapraszam do white papera Nakamoto lub do pytań. Co to oznacza w praktyce? Powstały tak naprawdę dwie najpopularniejsze aplikacje, które są używane przez większość użytkowników Bitcoina w tym momencie. Aplikacji klienckich jest dużo, dużo więcej, tak samo jak przeglądarek internetowych. Sam znam około 20, dwie najpopularniejsze, Bitcoin D, Bitcoin QT, oryginalny kod open source i Bitcoin Wallet, też oryginalny kod, częściowo open source, biblioteka do obsługi sieci Bitcoin jest otwarta, sama aplikacja jest zamknięta. Powstały giełdy, praktycznie wszystkie closed source, ale nie o tym tu jesteśmy. Nie jesteśmy tutaj ekonomistami, nie będę tutaj mówił, czemu Bitcoin, dlaczego Bitcoin, czy stracimy, czy zyskamy, czy za rok będzie to 100 tysięcy dolarów, czy będzie milion dolarów, czy będzie 5 dolarów. Będziemy mówili o tym, co jako programiści możemy się dowiedzieć od Bitcoina. Pierwszy raz jak spojrzałem na otwarty kod źródłowy Bitcoina, stwierdziłem, to nie może działać. To nie może działać, ponieważ mamy sieć, w której mamy żywą walutę, żywą gotówkę, której każdy, kto ukradnie, może przejąć własność w sposób w zasadzie nieodwracalny. Nie ma żadnych elementów prawnych, które na danym momencie to regulowały, nie ma żadnych elementów instytucjonalnych, infrastrukturalnych, które zabezpieczają sieć. Wszystko jest oparte na kodzie. Napisane w C++, jednym z najgorszych języków do pisania bezpiecznych aplikacji internetowych. Został opisany w oparciu o kompletnie customowy protokół komunikacji, czyli jeszcze trudniej, jeszcze trudniej zweryfikować. No i ta żywa nagroda. Pieniądze ukradzione są pieniędzmi nowego właściciela. To nie powinno działać. Do takich samych wniosków w 2011 roku doszedł Dan Kaminsky. I 2 lata później napisał te słowa. 2 years ago I tried to hack Bitcoin. I failed. This was very exciting. Dlaczego? Powstanie tego rodzaju oprogramowania wskazuje na wysoki kunszt oryginalnych deweloperów i bardzo dużą dozę samodyscypliny Fundacji Bitcoina, która przejęła projektowanie oprogramowania. Niestety, wszyscy wiemy, z bezpieczeństwem Bitcoina nie jest tak dobrze, jak się mogło wydawać. Portfele Bitcoina mogą paść atakiem hakerów, mogą paść atakiem krakerów, użytkowników, włamywaczy. Mogą nawet zostać zagubione na wysypisku śmieci. Jest to po prostu klucz prywatny, który dostarcza dostęp do adresów. To dotyczy się zwykłych użytkowników, to dotyczy się serwisów.
Można zatrzymać portfele w sposób bezpieczny offline, ale tak naprawdę to jest wyłącznie bardzo pobieżne podejście do tego, jak zintegrować system Bitcoin. Bo zwykłe błędy, które w przypadku aplikacji webowych, w przypadku aplikacji typowych dla typowych użytkowników, typu race condition, typu pominięcie atomiczności operacji, czy też zapomnienie o tym, żeby podstawowy klucz danej bazy danych był unikalny. W przypadku aplikacji webowych będzie to jakaś 500, 503 czy coś w tym stylu. W przypadku bitcoinów w ciągu od 1 stycznia do dzisiaj te trzy problemy. Race condition spowodowało straty na 200 bitcoinów, atomiczność operacji, która została źle zaimplementowana w innej giełdzie, spowodowała straty na 7000 bitcoinów, a zapomnienie o trwałości i unikalności podstawowego klucza w największej giełdzie Bitcoin spowodowało 600 tysięcy bitcoinów straty. To jest bug warty pół miliarda dolarów. Bitcoin oprócz tego się wydobywa. Jest to pewnego rodzaju wyścig zbrojeń. Chodzi o pisanie wysoce wydajnych algorytmów kryptograficznych na procesory, karty graficzne, FPGA, także specjalistyczny krzem. W to też można wejść, też można się wiele dowiedzieć. Dobrze. Jak to się ma do skalowalności? W tym momencie sieć Bitcoin zajmuje całe księgi wszystkich transakcji wykonanych od 3 stycznia 2009 zajmują 20 gigabajtów. Typowe portfele Bitcoin dużych giełd zajmują około 100 megabajtów. Oprogramowanie jest praktycznie całkowicie autonomiczne, nie wymaga żadnych innych modułów. No i teraz trochę o moim doświadczeniu. Warm Wallet. Jak zaimplementować bezpieczeństwo? Po pierwsze, sieć daje wszystkie informacje. Zawsze. Czyli każdy klient, każda specyficzna implementacja umożliwia Wam zintegrowanie dowolnych zasad wypłaty pieniędzy. Dowolnych zasad wpłat, dowolnych zasad przelewów. To wszystko jest na żywym organizmie. Monitorowanie tej samej sieci. W momencie, kiedy jest implementowana giełda, implementujemy logikę w następujący sposób, żeby to działało na nieodwracalnej, nieweryfikowalnej, zdecentralizowanej sieci. Sieć Bitcoin w tym momencie obsługuje około 50 tysięcy transakcji dziennie. Wszyscy, którzy w tym momencie korzystają z Bitcoina, którzy aspirują do tego, żeby ten sen Satoshi Nakamoto, ten sen wielu libertarianów od 2009 roku wszedł w życie, aspirują do tego, żeby Bitcoin przekroczył wolumen transakcji Polcardu, żeby przekroczył wolumen transakcji Visa, żeby przekroczył wolumen transakcji wszystkich innych środków płatniczych. Na razie nam do tego daleko, przy 50 tysiącach transakcji dziennie Polcard przetwarza 1,5 miliona transakcji dziennie, aczkolwiek ten moment nadejdzie i aplikacja jest na to gotowa.
Ale co to wam daje? Po pierwsze, wygodę mikrotransakcji. Ten kod jest dostępny dla każdego, kod jest otwarty, transakcje mogą być bardzo tanie, jeśli nie darmowe. To znaczy, że w momencie, kiedy ja chcę wam zapłacić dzisiaj złotówkę za wystąpienie, złotówkę za artykuł, złotówkę za cokolwiek, jest to bardzo ciężkie do realizacji przez systemy płatności typu Polcard, typu karty kredytowe. Dostępność systemu płatności. Strasznie dużo regulacji ogranicza dostęp młodzieży, ogranicza dostęp do ludzi, którzy są w krajach rozwijających się. Zapłacenie programiście w Indiach powoduje, że około 50% tych pieniędzy może być gubione w dziwnym miejscu. Zapłacenie programiście w Sudanie, nawet nie próbujmy tam wchodzić. Przelewy międzynarodowe, wujek z Ameryki, standardowe problemy globalizacji. To wszystko Bitcoin upraszcza. Nie będziemy tu mówić o spekulacjach. To pytanie, ktoś, kto miał bitcoiny, je wszystkie sprzedał, bo były drogie, bo były tanie. Nie jestem doradcą podatkowym, nie jestem doradcą inwestycyjnym. Nie będę spekulował, ile to będzie warte za miesiąc, ile to będzie warte za rok. Każdy z nas podejmuje tę decyzję samemu. Ale mogę pospekulować o tym, co jeszcze nas czeka, jeżeli chodzi o protokół, jeżeli chodzi o kod. Po pierwsze, Bitcoin jest programowalną walutą. Tak naprawdę każda transakcja zapisana w księdze jest wykonaniem skryptu. To oznacza, że na razie są to bardzo proste operacje. Wydajemy pieniądze z jednego adresu na drugi adres, z jednego wyniku wypłaty na drugi. Aczkolwiek istnieją przynajmniej techniczne możliwości implementacji rzeczy typu kaucja, escrow, gwarancja bankowa, wszelkiego rodzaju zewnętrzne wyrocznie. Co to oznacza? To znaczy, że sama sieć kryptograficzna jest w stanie zrealizować transakcję, w której mówię: od dzisiaj za 300 bloków chcę te pieniądze odesłać z powrotem do nadawcy. Chyba że nadawca i odbiorca zgodzą się, że jednak nie. Tego rodzaju skrypty mogą być implementowane w głównym kanale Bitcoin. Co więcej, w oryginalnym kliencie w 2009 roku ta funkcjonalność była włączona. Z przyczyn bezpieczeństwa podjęto decyzję, żeby ją wyłączyć. W tym momencie jest ograniczenie ilości obchodów, które są akceptowane przez większość klientów, aczkolwiek Fundacja Bitcoin aktywnie rozważa włączenie dalszych funkcjonalności, co umożliwi nam posiadanie pierwszej współdzielonej, zdecentralizowanej księgi dowolnych operacji finansowych. Teraz jak to się wszystko zarządza? Czym jest Bitcoin?
To jest struktura, w której organizacje, w której podmioty są w zasadzie kompletnie autonomiczne. Jako taki Bitcoin jest niezależny od rządów. Punktem styku z rządami są giełdy. Punktem styku z rządami jesteśmy my, użytkownicy, osoby fizyczne. Sama sieć jest tak naprawdę pierwszym wcieleniem systemu machine to machine, systemu, który jest niezależny od niczego, w którym agenci w kontekście oprogramowania działającego na rzecz użytkowników, czy na rzecz innego oprogramowania, czy z dowolnych innych powodów, działają autonomicznie, niezależnie od niczego, co umożliwia realizację bardzo nietypowej przyszłości. Satoshi Dice jest to loteria pieniężna. Jest to system, w którym za pomocą używania znowu kryptograficznie weryfikowalnych wyników losowych, pseudolosowych, generowania liczb pseudolosowych, prowadzimy loterię liczbową. Pewni użytkownicy całej sieci zaimplementowali Satoshi Dice. Można wysłać pieniądze pod pewien adres i z pewną szansą uzyskać ich dużo więcej. A oczywiście, jak w każdej loterii liczbowej, oczekiwany wynik będzie mniejszy niż wpłacony wynik. Na tym zarabia Satoshi Dice, wszystko działa autonomicznie, wszystko działa niezależnie od uwarunkowań prawnych lokalizacji. Tak naprawdę nikt nie wie, gdzie i jak zarządzany jest Satoshi Dice. Jest zarządzany, działa, zarabia. To, co doprowadza nas do modelu biznesowego, rzeczy, które w latach 90. były nie do przyjęcia, jeżeli chodzi o internet. Że ja mogę zażądać operacji wykonanej dla mnie, na moje życzenie w Stanach Zjednoczonych, ten wynik przesłać natychmiast do Japonii, a wynik z Japonii przesłać do Polski. Jesteśmy na skraju tego rodzaju implementacji w systemie finansowym, ponieważ model biznesowy dowolnej operacji może być zaszyty w kodzie. No i teraz, co z tego możemy wynieść? Cztery punkty. Cztery punkty, nad którymi warto się zastanowić w momencie, kiedy będziemy siedzieć w pociągach, autobusach, samolotach, rozjeżdżając się do domu. Po pierwsze, czy interesuje nas kod, czy interesuje nas CRUD. CRUD, create record, create update, delete. Czyli większość aplikacji webowych, większość aplikacji internetowych, większość aplikacji baz danych opiera się na tej samej zasadzie. Tworzenie rekordów, modyfikacja rekordów, usuwanie rekordów. Bitcoin jest specyficzny. Jest specyficzny z tego względu, że zawiera zarówno kryptografię, zawiera rozwiązania, które wymagają wysokiej skalowalności i jest dosyć unikalnym projektem, jeżeli chodzi o osobiste zaangażowanie. Walory edukacyjne. Jak może powstać w warunkach open source, w warunkach zmiennego kodu coś, co nigdy nie zostało złamane publicznie.
Co możemy zrobić na platformie Bitcoin? Po raz pierwszy mamy dostępne dla wszystkich użytkowników wszystkie rekordy wszystkich transakcji realizowanych na całym świecie. Można je badać, można je analizować, można implementować dowolne usługi, które są bardzo, bardzo łatwe. Oczywiście można Bitcoina sforkować. W tym momencie istnieje grubo ponad 800 pseudowalut kryptograficznych lub walut kryptograficznych, które są wyłącznie kopią z niewielkimi modyfikacjami głównego kodu. Część z nich jest popularna, część z nich nie jest popularna, część z nich nie zmienia nic, część z nich zmienia częstotliwość emisji bloków, część z nich zmienia zasady ekonomiczne, czy ta waluta będzie inflacyjna, czy deflacyjna, czy ilość emitowanych walut będzie się zmieniała codziennie, czy będzie rosła, czy będzie malała. Tego rodzaju zmiany, tego rodzaju żywe eksperymenty na modelach ekonomicznych mogą być przeprowadzane już dzisiaj. I to daje nam znowu niesamowitą możliwość. W ten sposób można się ze mną skontaktować, to akurat będzie dostępne w internecie, a rzeczami, którymi się zajmuję, to są waluty wirtualne, giełdy walutowe, sklepy, rozwiązania mikrotransakcyjne i działanie w miejscach, gdzie technologia jeszcze nie dotarła. Dziękuję bardzo.